Panie profesorze, no jak już...
Hej, ty wiesz, jak silna jest twa władza. Dyskretny śmiech do szału doprowadza mnie. Pewność mam, że dziś mi nie uciekniesz.
Prąd rzek, szum fal, swoją młodość szkolnych dni.
Pojawiasz się i znikasz, i znikasz, i znikasz. Mam na tym punkcie psika, mam psika, mam psika.
Dlaczego w poezjach wielkiego poety Juliusza Słowackiego mieszka nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza?
Ale kiedy ja się wcale nie zachwycam. No wcale się nie zachwycam. Nie zajmuje mnie. Nie mogę przeczytać więcej niż dwie strofy, a i to mnie nie zajmuje. Mój Boże, jak to się zachwycam, kiedy się nie zachwyca.
Ciszej na Boga! Chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, co powiedział.
Ale ja nie mogę zrozumieć. No nie mogę zrozumieć, jak to zachwyca, kiedy nie zachwyca.
Tysiąc razy tłumaczyłem Gałkiewiczowi, że go zachwyca.
A mnie nie zachwyca.
Jak widać, Gałkiewicz nie jest inteligentny, innych zachwyca.
Słowo honoru nikogo nie zachwyca. Jak mogę zachwycać, kiedy nikt nie czyta? Prócz nas, ktoś jeszcze w wieku szkolnym.